I okręcę, dawaj.
Już nie wejdzie. Ja już jedną nagrałam.
Uciekaj! <laughs>
Leci kołek.
Ehej, na pewno.
Nie, to nie kołek, coś ci spadło.
Do drzewa. Z tego.
To nie jest kołka?
Coś ty. Kołek gdzieś.
Ale to spadło, co to kurwa, pa.
Pół kilometra jest.
Ucięte jakieś i kurwa z czegoś.
Nie wiem. Albo go może rozszczepało. No. No to jest taka sama ta długość?
Co?
Taka sama długość taka.
No. Tu też ma.
No to ty, no to go rozszczepię, widzisz.
Tu go.
Rozwaliło go na drobne części.
No.
Patrz, jakie dziury robi w lodzie.